Yo ho, yo ho, a pirate's life for me.
Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Darkwolf, zaczynamy kolejny odcinek serii Let's Play Vendetta. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku zostaliśmy otruci, kanibale chcieli nas wyrąbać. Ale pobiegliśmy i dostaliśmy strzałkami. Okej. No i wylądowaliśmy oczywiście na jakiejś wyspie. Co dokładnie jesteśmy na Aves Island. Zostaliśmy teleportowani, więc jesteśmy pewnie bez nawet okrętu. A, nawet blisko jako wyspa. Okej. Naszym kolejnym zadaniem, tak jak powiedziałem, musimy spotkać się z jakimś szamanem, który powinien nas wyleczyć od poisonów. Jak widzicie, nie mamy poprawnej widoczności. Tym bardziej, że mamy pełną ciemności. No i oczywiście idziemy teraz zobaczyć z tym zadaniem, gdzie dokładnie ten szaman się ukrywa. Ach. No panowie, ja w międzyczasie sobie wypiję kefir. Nie ma to jak sielanko. Okej. Oczywiście mi zaznaczyło na mapie z automatu, gdzie on dokładnie się ukrywa. No, trochę upadek F P S-ów, no może być. Jak widzicie, nawet ci nie są wrogo nastawieni. O, i musimy wyjść z tej strony.
So, the Order of the White Man's God needs our help again. It must be truly bad if they have sent a woman to plead with us.
Sir, we humbly...
Not another word. This man is not one of yours. I see only darkness in your soul. There is no cure for you.
But it's the same poison. Uh, uh,
You see much, but I only need a cure for my body. I know what will cure my soul.
You bear no gift, and come instead with a black violence in your heart. I have no cures for a man such as you.
Ah.
You flail desperately to escape your pool of blackness, but do not realize that your struggles only draw you further down, like the traps of the jungle. I can help you, both of you, but you first must prove yourself.
Come, you have many visions in your head, but I shall show you a different one. It's a dream for some, and a nightmare for others. If you survive, you will have your cure.
But he can barely stand.
I'll do whatever it takes. Keep an eye on her till I return.
Sir, if you ask me, we should get the men and beat it out these animals.
I'm not asking you, Mister Donovan. You have your orders.
Open your eyes to me, Raven Man. Open your mind and see.
Where the hell am I?
E, what the fuck? Gdzie ja jestem?
What the hell is this place?
No, bardziej to ja się pytam. A i ty kim jesteś?
Chris, you're finally here.
Lonan?
Come with me, brother. You've got to see this.
Okej, zdobyliśmy... Fajna szabelka się, że się fajnie świeci. I dostaliśmy... Dwie butelki wódki, panie i panowie. Yeah, baby. Ciekawe. Okej, a gdzie my jesteśmy? Aha, nie widać nawet po mapie. Jakaś krótka mapeczka. Chyba jesteśmy na Bianco Island. Okej. Przechodzimy tutaj... E, nie wiem przez co. Mamy tutaj jakiś most krwi. Mamy wszystko, jak widzicie, ciemne jak w dupie muzina. No to nic nie poradzę na to. Uuu, jakie fajne światełko. Operator nareszcie zaświecił coś. Ale wiecie, co mi się przypomina? Grę Dreadout. Dreadout jeden. Nie wiem, czy ktoś z was grał. Fajna gierka. Oczywiście nie wiem, czy to był pierwszy Dreadout, czy Vendetta, bo ktoś z dwóch skopiował się między sobą. Ale naprawdę fajnie się oświetla. Oczywiście nasz postać cho- chodzi w powietrzu jak... Nie będę mówił kto, bo nie chcę, żeby mi zbanowali mi kanał. O, mam jakiś angielski budynek. W ogóle mamy coś... Nie wiem, co tutaj się dzieje. Ale mówię, też fajna gierka, kto chce spróbować Dreadout jeden.
Chris, make sure to keep the marble close. There are some here who would like to see you lose it.
What? What do you mean? Hey, don't run away.
Okej, nie wiem, o co mu chodzi. Dlaczego przechodzi przez drzwi. Wykazano wrogów. Chodźcie.
Die!
O, sto pięćdziesiąt punktów, jak miło. Leżeć. Okej. Zobaczę, co jest za tymi drzwiami. O, bandera piracka. Puk, puk. Aha. Yy, what? Nie rozumiem, co tutaj się dzieje, ale dobra. Idziemy na górę. Jeśli tam otwieram jakieś drzwi.
I don't give a wet shit about your excuses, Maria. Find me a new girl. Now!
Another one? But I've already given you three of my girls. Where are they?
If you were smart, you'd stop asking questions, get me a new girl. I can't be expected to keep track of your little whores. Well, look who's here.
Pay him no mind. He's just a guest. He won't be staying long.
I don't like the look of him. At all.
Really, he's fine. Pay him no mind.
Why are you protecting him? If I decide to gut him, that's my business.
Come on now, let him pass. It's not worth all the trouble.
No!
Okej, zostaliśmy zaatakowani.
Coward!
Whee! Poleciał! Eee...
Chris, you have to be careful. It's your fault I'm here. You know that.
But I...
No but, Chris. Just don't lose yourself.
Okej, znaczy, że mogę tutaj wypuszczać wrogów poza mapę. Bardzo interesujące, tylko że prawdopodobnie nie zyskam na tym doświadczenia. Ale tam. Ciekawe, ile by za niego by było, ale według mnie jakieś szambo. Mamy kolejny most krwi, jak widzicie, nawet tutaj z teksturą trochę mogli się polepszyć, bo wygląda na to, że jakby był mościk. No ale cóż, przechodzimy sobie dalej. Oczywiście idę powoli, bo ja nie chcę spaść, skoro jak widzicie można spaść tutaj z mapy i prawdopodobnie dać się zabić. To chcę po prostu tego ominąć. Ale ta technika, żeby wykopywać wrogów, może być bardzo przydatna. Chyba że widzieliśmy, że trafiliśmy już na trzech. Potem tam jakiegoś gościa. Nie wiadomo, o co chodzi. Hmm. Czy mnie się wydaje, czy to jest ten sam gość, który myśmy widzieli w pierwszym odcinku, że został praktycznie zabity, a ukrzyżowany przy, na, na sterze nawigacyjnym na okręcie? Chyba to jest ten sam, wyglądając po figurze.
I've been waiting for so long.
What?
You remember me, Chris. They killed us. They killed us all. Whose fault is it? Whose fault?
Peterson?
Who the hell is Peterson? Don't you recognize your own father, Chris? You've already forgotten all about me.
My father's dead. You're not real.
What? Look at me, Chris. You have to find them, Chris.
Avenge me. Avenge your family.
Okej. Cholera. Zostałem zaatakowany. Znowu mamy...
Gah. Oof.
Cholera. Wódeczka. Lepiej nie ryzykować. Można byłoby... Jeżeli by oczywiście by dodało. Eh, chyba da się wy- wykopać poza mapę.
Is that it?
Ale też trzeba poczekać, aż mi się trochę... Okej, jeden leży. Eh, dwie stówki. Ładnie.
Ugh. Bleed.
Eh, ładnie dwie stówki za jednego, tak?
Is that it? Oof. Time to bleed.
O kurwa. Buteleczka! Mało brakowało. Mało brakowało, byśmy dali się zabić, ale niestety chyba już nie mam butelek. No, będę musiał być bardzo ostrożny teraz, jak będę się bił. Eee, what the pork? Okej, mamy tu jakieś świecące gówno. Tu mamy kolejnego wroga, co mi się zapaliło. E, o kurde, ile was tu jest? Okej, ja wolę kopnąć ich. Cofamy się troszkę. Czekam, aż mi się wyregenerują buty.
Die. Bleed. Eat this. Ugh.
Leżeć. Okej. Eh, tylko stówka. Nie, nie tracimy dużo. Musimy poczekać, aż mi się wyregenerują trochę punkty życia, bo... Jeżeli to nie był pierwszy, będzie na pewno ich więcej. Heh. Nie ma to jak latają, latające trupy. Nie mamy ani pistoletów, ani noży. Co niestety mi komplikuje tą małą sprawę. Okej, mamy tutaj kolejnego. O, ile was tu jest?
Okej, jeden leży. Ten jest gruby jak cholera. Trzeba z nim się będzie bić na dystans. Oczywiście nie wiem dalej jak, ale znajdę jakiś sposób.
What's that gonna do?
Okej, trzeba będzie znaleźć na niego jakiś sposób, żeby nie bić się z nim zbyt blisko.
You're not good enough to kill me.
<laughs> Poleciał. <laughs> Poleciał do nieba. <laughs> Dobre, dobre, dobre. Okej, mamy tam kolejnych. Praktycznie znaleźliśmy, robimy chyba one shota w taki sposób. Okej, tu jest ich więcej, tych bydlaków. Biegniemy sobie. No, chodźcie. Dark Wolf ma coś dla was ciekawego.
Pathetic.
Cześć.
Ah.
Cześć. Paduwa. Okej. Polecieli sobie. Nie musimy wtedy ryzykować, że coś stracimy albo życie, albo ten, tym bardziej straciliśmy już trochę butelek. Okej, co my tu mamy? Mamy tu świecę. Eee, okej, a tu?
Well, bugger me with a fishbone. It's the devil himself. <laughs>
I'm so glad you're finally here, Captain. Oh, that's our captain. Always swift as an arrow.
No, you two should be dead. Dead and buried.
Dead? I suppose I don't look all that good. But don't you love me anymore, Captain? It's me, old Weedy.
Captain, it's me, Brady. Don't you recognize me? Take me back, Captain. I don't like this island.
I'll kill you all if I have to.
No, Captain, please.
I'm not gonna die by your hand, Neville.
Okej, zostaliśmy ponownie zaatakowani, cofniemy się. Ja wiem, nie miałem za dużo punktów życia, to lepiej walczyć z nimi pojedynczo. Ej, idziecie za mną? No chodźcie.
Gah!
Hmm, chyba oni nie mogą wyjść stąd.
Die!
Więc możemy użyć tej... tego malutkiego bugu, tak nazwijmy.
Oof.
E, trochę napieprzają.
Is that it?
Okej, poczekamy chwilę. Tak nie będziemy musieli ryzykować ani nic. Tak już jest prawie trupem, ale... Nie wiadomo, mamy tutaj kolejny bug. Jak widzicie, że po prostu nie mogą wyjść z linii wyjścia z pokoju. To naprawdę durne.
Heh.
No ale cóż. Okej, mamy tutaj coś ciekawego.
You know the feeling? When you love somebody and you realize you've been lied to. You know.
I feel nothing but anger and hatred.
Anger just covers over your love, brother. You'll see.
Okej, czy mogę coś tutaj znaleźć, jakąś butelkę wódki albo coś? Nic nie ma. Okej, mamy tutaj prawdopodobnie kolejnego. Co tutaj się ukrywa? Hmm, dobra, że H P mamy, więc możemy...
Chris, I knew we'd meet in the end.
What are you doing here, Marcus?
Follow me. There's something you need to see.
E, teraz za Markusem musimy iść. Ej, jak się pięknie pali. Okej, idziemy za nim. Ale co tu robi Markus? To jest trochę... No sense. No ale dobrze. Okej, zanim oczywiście tam pójdziemy, zobaczcie, tutaj coś się ukrywa. Aha, to jest to samo przejście. A tutaj u góry? Mogę tu przejść? Nie. O, mamy autosaving. Super. Chyba że z tej strony musimy przejść. Tutaj mamy... A ty kim jesteś? Jakiś notes musimy przeczytać. Okej. Water please.
Okej, skąd ja ci wezmę wodę? <laughs> Jeszcze zabiłem go! <laughs> Dobra, to było śmieszne, kurde, wykopałem go. <laughs> Wodę, tak, proszę, <laughs> zdechaj. <laughs> No dobra, nieważne. Okej, zobaczymy dalej.
We're almost there. Just head upstairs.
What is this?
Okej. Nie wiem, dlaczego mamy kolejny autozapis. Trzeba być takiego u góry. Ok, jesteśmy zaatakowani przez jakiegoś jaszczura. Okej, odsuwamy się od niego. Ej, wali bydle!
There's a terrible evil in your soul, but your spirit is strong and resilient. Few have survived this trial, but now you must go forward.
Go where?
To a sacred place. You have shown your strength in the trial. Now you have a new challenge. The old gods demand it. Know that what you encounter can destroy you. Tread carefully.
Okej, dostaliśmy klucz. siedem tysięcy doświadczenia. No i oczywiście musimy iść dalej, ale to dopiero zrobimy w następnym odcinku. A dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się wam podobał. Nie nudził. Do zobaczenia w odcinku. Siemandero.